Lata 70. w Głogowie to dynamiczny rozwój miasta związany z budową huty miedzi Głogów. Wzrost liczby mieszkańców i rozwój społeczny. 1 września 1979 roku odsłonięty został słynny pomnik dzieci głogowskich, a 21 listopada kilka tysięcy ludzi zgromadziło się na stadionie, by wspierać Chrobrego w walce o półfinał Pucharu Polski. Miasto żyło piłką nożną jak nigdy przedtem i potem. W przeddzień powtórzenia tego sukcesu odwiedziliśmy klubowe legendy, które wtedy oklaskiwano. Najpierw Aleksandra Adamowskiego. Autor jednej z bramek w wygranym 2-1 meczu ze Stalą Szczecin od wielu lat prowadzi na Skarbku sklep jubilerski. Jak mówi, nie stracił kontaktu ze sportem.
Ale było 73 minuty, ale na przykład wczoraj bieg z nalą, czyli z psem takim labradorem, później kulturystka, gimnastka, żonglerka 80 minut, hankle 4 kg, 9 pozycji razy 20 powtórzeń. Tak, 2-1 wygraliśmy ze Stalą Stocznia Szczecin. Pierwszą bramkę strzeliłem po wrzucie z autu Janka Krzywonosa. Tak, tyłem do bramki z 5 metrów około, coś w rodzaju przewrotki było i to strzeliłem na 1-0, oni wyrównali 1-1 i drugą bramkę strzelił Andrzej Maruszka z wrzutki z Zygmunta Babirackiego. Wrzucał z prawej strony i głową Maruszka strzelił bramkę na 2-1. Tak 80 tysięcy zdaje się było w tym momencie ze Stalą Stocznia Szczecin. <clears throat> Także ludzie przychodzili wtedy na mecze, nie? W pucharze, bo graliśmy najpierw z Żurawiną, później ze Stalą Stocznia Szczecin graliśmy z Rakowem Częstochowa, z Zagłębiem Sosnowiec. No i w tych meczach strzeliłem 3 bramki, które niektóre decydowały o tym zwycięstwie.
Śledzi pan teraz wyniki Chrobrego? Chodzi pan na mecze?
Tak, chodzę na wszystkie mecze Chrobrego Głogów. To jest drugi poziom rozgrywek w Polsce. Tak samo kiedyś ja grałem w tym drugim poziomie rozgrywek w Polsce, jak żeśmy awansowali do drugiej ligi. No i cieszę się, że idzie im tam tak fajnie, że mieliśmy takiego fajnego trenera, który tyle się długo u nas utrzymał i to jest dużo na plus. Ale myślę, że moim najlepszym trenerem był jednak Staszek Chrymlak, który jeszcze żyje, może już troszkę nie chodzi, ale bardzo miło go wspominam, bo to był tu nasz człowiek.
Czy jutro będzie pan na meczu?
Tak, na pewno będę na meczu Chrobrego, na Pucharze z Arką, na wszystkie mecze chodzę i ręcznej, i nożnej, i halówki.
A w którym sektorze można taką legendę Chrobrego spotkać na meczach?
No bardzo często siedzę dla miejsca dla inwalidów, czyli tam siedzi Kosmowski Jurek, mój dawny i trener, i kolega z drużyny. Z Jurkiem z Kosmowskim siedzę, no bo on ma też kłopoty z chodzeniem, kłopoty z biodrem, No i z Zygmuntem Babirackim, i też z Włodkiem Berezą.
Następnie przenieśliśmy się na osiedle Kopernika, gdzie mieszka inny grający w tamtym meczu zawodnik, to Ludwik Zowczak.
Troszeczkę czasu minęło, to fakt, ale starałem się pozbierać tam troszeczkę w myślach i odświeżyłem pamięć. No było fajnie, było fajne wydarzenie. Mecz ze Stocznią przy pogodzie takiej typowo jesiennej, ale publiczności, jak pamiętam, było około 7 tysięcy na meczu, jak na tamte czasy. To było bardzo fajnie. Na drugą połowę wyszliśmy. Co prawda ja wszedłem dopiero na 20 minut przed końcem tego spotkania. Z różnych tam względów, już nie będę tam wracał do pewnych tematów. No ale tak akurat było. No i końcówka meczu, no to należała troszeczkę do mnie, bo wszedłem, od razu miałem jakąś sytuację, którą nie wykorzystałem, ale coś powiało optymizmem na trybunach. No i w chyba 87 minucie była taka wrzutka na prawą stronę. Ja troszeczkę byłem walorem moim, <laughs> wiadomo, nie był wzrost, ale była szybkość, niezła technika. No i dostałem dobre podanie, już nie pamiętam od kogo. Bramkarz niezdecydowanie wyszedł mi, przerzuciłem go. Ta bramka to taka pół na pół, bo Maruszka, przyznano ją mi, ale Andrzej Maruszka grający u nas w pomocy, bardzo dobry zawodnik zresztą, asekurował ją, także do bramki ją tam wprowadził. Już graliśmy w tym czasie zespołem takim doświadczonym, nie mieliśmy dobrych, fajnych bramkarzy, że tylko wymienię im Rozicki, Zbyszek Kurnyta, niezłe tyły, z Janowiczem, Palecznym, Jasiem Krzywonosem, dobra druga linia, Adamowski, Maruszka, Jan Woźniak. Może nie będę wszystkich pamiętał. Ja też tak grałem i na pomocy, i w drugiej, i w ataku. W przodzie bramkostrzelny Zygmunt Babiracki, Boguś Loska.
No, skoro mowa o jutrzejszym meczu, czy będzie pan kibicował na trybunach?
No oczywiście, że tak, no jak, no nie wypadałoby nie przyjść, nie, w tak historycznej chwili, bo to wie pani, to ćwierćfinał Pucharu Polski to już jest duże osiągnięcie, nie? Mimo że Chrobry gra już na zapleczu ekstraklasy, jest drużyną klasową, ale no przeciwnik ciężki, tym bardziej, że teraz jest mecz i rewanż, nie? Kiedyś tego nie było.
Jakimi słowami by pan zachęcił ich do tego, aby uczestniczyli w tym wydarzeniu?
No powinni przybyć, dlatego że no jest to naprawdę duży sukces już zespołu, który doszedł do ćwierćfinału Pucharu Polski, naprawdę. I dobry kibic powinien to uszanować, niestety. Dlatego serdecznie zapraszam wszystkich na to spotkanie. Myślę, że pogoda, słoneczko zaświeci.
Pana spotkamy w którym sektorze?
Nie wiem jeszcze, <laughs> ale będę.
Poza Głogowem, w Drożynie, mieszka natomiast Zbigniew Babiracki. Nie mogliśmy go nie odwiedzić. Pan tu ma cudnie.
Wyjechać. No nie no, tak szybko, szybko, bo Koło ratusza mieszkaliśmy tam chwilę też, 4 czy 5 lat. A tutaj to tak szybko jeszcze dużo roboty przede mną. <laughs> Pracy, a pracy. No tak powiem szczerze, z łezką wokół, bo <laughs> lata minęły, teraz znowu ci młodsi koledzy też ładnie grają, nie? I na wszystkie mecze nie chodzę, bo tak jakoś nie bardzo mi to poręcznie wychodzi, bo myślę, że jeszcze nie jestem taki stary, a chciałbym jeszcze pograć, nie? A jednak za szybko pewnie się urodziłem.
W tamtych czasach, kiedy w Głogowie wiadomo więcej się trochę działo, bo i huta była budowana i właśnie przyjezdnych takich do pracy, tu kino, tu
Napływowych ludzi jedna rozrywka właściwie była, nie? Się na mecz, tak.
piłka nożna.
Najwięcej przychodziło z całych tu okolic, nawet, bo ja pochodzę ze Wschowy, nie? Tam w Pogoni swoje pierwsze kroki stawiałem, to do tej pory, jak się tam pokażę, to mówię, jak tam ten mecz, mogliście wygrać, czy nie mogliście to wygrać. Dużo było właśnie ze Wschowy i okolic, gdzie bym się właściwie jeszcze w tej chwili, po tych już nastu latach, co już zapomnieli, przecież już wnuki porosły i tak dalej, to zajeżdżam gdzieś nad jezioro, czy w Brennie, czy gdzieś, to o, mówi, a pan Zygmunt? No to ja właśnie.
Na koniec zrobiliśmy mały test. Pokazaliśmy zdjęcie meczu ze Stalą i poprosiliśmy o wskazanie, kto na nim jest.
Lewicz, Maruszka, Janowicz. Tego nie pamiętam, bo on to przyszedł taką ze Śląska do nas. Tutaj, tu bardziej na Janowicza. A to pewnie ja.
Bogdan Loska, Andrzej Maruszka, tu jest bodaj, nie, tu jest tak, Paleczny, Zimmerman, Maruszka chyba. No to tak bokiem, no trudno teraz tak tyłem, to trudno kogokolwiek rozpoznać, ale tu na pewno jest Mundek Paleczny, Andrzej Kasprzak i Zimmerman. Marucha tutaj, no. Mieliśmy bardzo mocno, te lata mieliśmy mocny skład, bo nawet jak graliśmy ze Stalą Stocznia Szczecin, to boczny obrońca podszedł pod pole karne, rzucił długi wyrzut z autu, no i bramka przewrotką na 1-0. Boczni obrońcy w tym momencie już się włączali do przodu.
Jutro osiągnięcie z tamtego czasu zostanie powtórzone. O 18:00 pierwszy ćwierćfinałowy mecz z Arką Gdynia.
To będzie bardzo atrakcyjny mecz z Arką. Arka teraz dobry wynik zrobiła w lidze. My też bardzo dobrze gramy w tej pierwszej lidze. Mamy jak na razie dobrego trenera, który dobrze to prowadzi i dobrze ustala skład. Błyszczy bardzo Machaj starszy, który jest rewelacyjny teraz w tej rundzie, także jest na co popatrzeć.
No nasi górą, co więcej.